Jeszcze do ubiegłej niedzieli w Muzeum Rybołówstwa na tej ścianie stało potężne akwarium. Jedyną mieszkanką, a zarazem chlubą placówki była 40-letnia, być może najstarsza w Europie pirania. Wszyscy znaliśmy ją jako Kasię, także najmłodsi mieszkańcy miasta. Dowodem tej sympatii były liczne prace plastyczne, rysunki i sympatyczne wpisy dedykowane z okazji jej urodzin. Gdy w październiku 2013 roku stare akwarium przestało wystarczać dla rosnącej ryby, muzeum przygotowało dla niej nowy, potężny zbiornik. Ten dobrze służył Kasi jeszcze kilka dni temu, gdy jednak w poniedziałek rano pierwszy pracownik wszedł do muzeum, zastał podłogę pełną wody. Te dramatyczne chwile relacjonuje Małgorzata Płońska-Nagaba.
Samoistnie pękło dno akwarium właśnie z piranią Kasią. Pracownik Lech Kamiński, który tutaj przyszedł jako pierwszy do pracy, odkrył to, zobaczył po prostu mokrą podłogę, zobaczył, co się dzieje. Oczywiście natychmiast wezwał drugiego kolegę Tomka, który jest na co dzień opiekunem piranii Kasi. No, podjęli natychmiastowe działanie, przerzucili rybę do akwarium zastępczego. To jest akwarium, które stoi u nas na zapleczu i ono po prostu służyło do przetrzymywania odstałej wody, którą potem używano podczas podmian. Także działanie było szybkie i bardzo cieszymy się, że ta rzecz wydarzyła się nad ranem, tak przypuszczamy, ponieważ woda dosyć szybko upływała z akwarium i naprawdę liczyły się minuty.
Na miejsce wezwano specjalistów. Dalsze działania poszły zgodnie z ich zaleceniami.
Ichtiolodzy się zdecydowanie wypowiedzieli, że nie ma mowy o żadnym transportowaniu jej w inne miejsce, że to będzie dla niej jeszcze gorszy stres, nowe warunki, inna jakość wody i tak dalej, więc najlepszą opcją jest po prostu to, żeby została u nas. No niestety teraz jest w zbiorniku tymczasowym i tutaj dzięki właśnie Straży Pożarnej, którzy udostępnili nam potem tak za jakiś czas po przerzuceniu w ten pierwotny zastępczy tak, zbiornik, pojemnik, już trochę większy, więc ma tam więcej miejsca, czuje się swobodniej. No i już też ruszyliśmy z akcją budowania nowego akwarium, znaczy jest zamówione, tak, nowe akwarium dla piranii.
Informacja lotem błyskawicy obiegła miasto i wywołała wielkie poruszenie. Jako jedna z pierwszych na miejscu pojawiła się prezydent miasta Joanna Agatowska. Nowe akwarium zostało błyskawicznie zamówione, ale na dostawę trzeba poczekać.
Także po prostu czekamy, panowie tutaj z firmy też się starają zrobić wszystko jak najszybciej, jak to jest tylko możliwe, bo wiedzą, że bardzo nam zależy na czasie i tutaj każdy dzień ma ogromne znaczenie.
Miejsce po starym akwarium zalepiono czarną folią. Nie jest to jednak znak żałoby. Na szczęście Kasia przeżyła najgorsze i wszyscy w muzeum wierzą, że nadal cieszyć będzie opiekunów i odwiedzających. Kciuki za Kasię trzyma także nasz redakcyjny historyk dr Józef Pluciński. Jeszcze jako dyrektor muzeum to on właśnie przywiózł Kasię do Świnoujścia.
Pierwszy dyrektor muzeum, dr Józef Pluciński, opowiadał, że przywiózł Kasię razem z innymi piraniami wodolotem ze Szczecina. Tutaj było ich parę. Słyszałam różne wersje, co się z nimi stało. Raz, że po prostu pękło akwarium, tylko pirania, tylko Kasia przeżyła, inna rzecz, inna historia, że one wyskoczyły, także tak naprawdę nie wiem, nie było mi wtedy, jeszcze wtedy nie pracowałam. No i Kasia jest u nas tak od 30 paru lat, odkąd przyszłam ja tutaj do pracy, zawsze była. No jesteśmy wszyscy z nią bardzo zżyci. Ja wiem, że to tak może się trochę wydaje śmieszne, tak, że to tylko ryba, ale dla nas to jest po prostu członek naszego tutaj zespołu, naszej rodziny muzealnej i no nie wyobrażamy sobie bez niej naszego muzeum. Zresztą nawet ta sama sytuacja pokazała, jak bardzo nam zależy na Kaśce, bo oczywiście każdy, kto mógł, od razu przyszedł, jeżeli ktoś nie mógł się pojawić osobiście, to pozostawał w kontakcie telefonicznym. Zresztą tak dziś, do dnia dzisiejszego jest, jeżeli nie ma jakiegoś danego pracownika w pracy, to oczywiście dzwoni i pyta się, co z Kasią. Także no, nie będziemy dalej walczyć o to, żeby Kasi było jak najlepiej. No i też cieszę się, że mam okazję tutaj pracować w takim zespole, ponieważ naprawdę stanęliśmy na wysokości zadania i ta sytuacja pokazała, że potrafimy sobie radzić w sytuacjach kryzysowych i na pewno pirania Kasia, jak i inne zwierzęta, bo tylko przecież nie o piranie dbamy, mamy tu też inne ryby, no po prostu, że będzie u nas jej dobrze.
A na koniec dobra wiadomość. Optymizmem może napawać fakt, że nasza pirania nie straciła apetytu.
No nie zmieniliśmy diety, nadal jest serca wołowe i banany. No tutaj jest różnie, trzeba wziąć pod uwagę to, że ona naprawdę przeżyła ogromny stres i z każdym dniem jest coraz lepiej, coraz bardziej się oswaja, tak jakby dochodzi do siebie. Nawet dziś cały czas zagląda do niej ichtiolog, jest pod stałą opieką, także powiedział, no, że widać wyraźną poprawę z dnia na dzień, jest coraz lepiej i będzie dobrze.